Jak dobrze ubezpieczyć pracownika za granicą? Przed rozpoczęciem podróży służbowej zarówno pracodawca, jak i pracownik powinni zdawać sobie sprawę, że zgodnie z rozporządzeniem ministra pracy i polityki społecznej w przypadku choroby powstałej podczas delegacji pracownikowi przysługuje zwrot niezbędnych kosztów leczenia za granicą, które to następuje ze środków pracodawcy. Także w przypadku śmierci pracownika pracodawca pokrywa również koszt transportu zwłok, łagodnie określany jako repatriacja. Oczywiście pracodawca, jeśli pracownik lub on sam podróżuje do krajów Unii Europejskiej i krajów zrzeszonych w ramach Stowarzyszenia Wolnego Handlu, można go wyposażyć w Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Jednakże należy pamiętać, że E K U S może nie pokryć wszystkich kosztów związanych z leczeniem w danym kraju. I co istotne, w ramach E K U S nie zostaną pokryte koszty transportu, w tym także koszty transportu medycznego do kraju zamieszkania osoby poszkodowanej, bądź też koszty właśnie repatriacji. Dlatego ważne jest zapewnienie pracownikowi odpowiedniego ubezpieczenia kosztów leczenia, które pokryje wszystkie te koszty. Przy doborze ubezpieczenia K L ubezpieczający powinien zwrócić uwagę na, po pierwsze, wybór odpowiedniej sumy ubezpieczenia, tak aby przy jej ustaleniu wziąć pod uwagę destynację, charakter wykonywanej pracy, cykliczność wyjazdów, czy też cenę samego ubezpieczenia. Po drugie, rozszerzenie zakresu ubezpieczenia kosztów leczenia o choroby przewlekłe, o pracę fizyczną, pracę fizyczną w wysokim stopniu ryzyka, pandemię wraz z kosztami kwarantanny, akty terroryzmu. Polisę można rozszerzyć także o ryzyka dodatkowe. N N W, O C w życiu prywatnym, zastępstwo pracownika, ubezpieczenie bagażu wraz z opóźnieniem lub ochronę podczas uprawiania sportu wysokiego ryzyka. I po trzecie, ważną składową polisy jest także gwarantowany przez ubezpieczyciela zakres usług assistance, gwarancja pokrycia kosztów leczenia, organizacja transportu zarówno do Polski, jak i na miejscu w kraju delegacji, pomoc w zmianie rezerwacji lotu, pokrycie kosztów osoby towarzyszącej, tak aby poszkodowany mógł się skupić wyłącznie na jak najszybszym powrocie do zdrowia.